z jej strony Kuba i dzisiaj następna część na temat krasnoludów, dokładniej kontynuacja Bogów Przodków. Gazul, Bóg podziemi. ziemi. Gazul, pomniejszy Bóg Przodek, jest obrońcą martwych. Nawet w czasach, gdy Bogowie Przodkowie chodzili po świecie, Gazul spędzał wiele czasu na rozmyślaniu nad moralnością swojej rasy. Choć nie narodził się w żadnym z istniejących klanów, był w stanie ustanowić krasnoludzką tradycję czczenia własnych przodków, niezależnie od tego czy wciąż żyli, czy odeszli z tego świata. Ponadto stworzył runy dla siebie i swojego boskiego rodzeństwa, Grungniego, Valai i Grimnira. Ten specyficzny runiczny podpis dał bogom przodkom i ich wyznawcom władzę nad żywiołami. Gazul jest ponurym krasnoludem, ma czarne włosy i brodę poprzecinane szarymi pasmami, w szczególności w okolicach kącików ust i na skroniach. Zazwyczaj jest ukazywany jako wojownik w pancerzu z czarnego żelaza okryty czarnym płaszczem. Pomniki go przedstawiające ukazują go trzymającego wielki runiczny miecz, zarvengrin, płonącą zemstę. Symbol Głównym symbolem kojarzonym z gazulem jest stylizowane wejście do jaskini, które reprezentuje wejście do świata podziemi, gdzie rezydują duchy przodków. Drugim z jego symboli jest płomień, chętnie używany przez krasnoludzkich łowców wiedźm z zakonu strażników, będącego pochodną jego kultu. Klerycy Gazula przywdziewają czarne szaty o czerwonych wykończeniach. Poza tym noszą jego runy na prawej piersi. Łowcy wiedźm noszą zaś czarne pancerze pod czarnymi płaszczami. Kult i świątynie Krasnoludy ze Starego Świata i Norski otwarcie czczą Gazula. Jego kult jest szczególnie silny w karakach gór krańca świata. Każdy karak krasnoludów posiada świątynię poświęconą Gazulowi. Zawsze znajduje się ona pod ziemią i przylega do krypt pogrzebowych. Statuły Gazula o rozmiarach ogrów strzegą wejścia do świątyni Krypt. W każdej ze świątyń Gazula na samym środku umiejscowiony jest mały ołtarz, gdzie ci, którzy chcą uhonorować zmarłych, mogą równie dobrze uhonorować samego Gazula. Poświęcone mu kaplice można spotkać w mniejszych osadach krasnoludów w pobliżu lokalnych cmentarzy. O te miejsca zazwyczaj dbają sami mieszkańcy, nie zaś klerycy Boga przodka. Przyjaciele i wrogowie Kult Gazula pozostaje w przyjacielskich relacjach z innymi kultami krasnoludów, kultem Sigmara i Morra. Jednocześnie wyznawcy Gazula nie mają wiele wspólnego z innymi kultami i rasami. Jak można by oczekiwać, kult jest wrogi przeciwnikom krasnoludów, jednak w szczególności jego wyznawcy nienawidzą nekromantów i nieumarłych. Święte Dni Gazul nie ma poświęconych jego osobie Świętych Dni w roku. Cześć oddaje się mu w czasie rytuałów pogrzebowych oraz gdy krasnoludy chcą oddać cześć swoim zmarłym. Rekrutacja i zasady. Każdy dorosły krasnolud może dołączyć do kultu Gazula. Pewni klerycy mogą być dobrani przez wysokich kapłanów do zasilenia szeregów łowców wiedźm. Ich głównym celem staje się wówczas eradykacja nekromantów i nieumarłych. Zasady. Wszyscy nowicjusze, klerycy i łowcy wiedźm Gazula muszą przestrzegać następujących zasad. Zawsze przeciwstawiaj się tym, którzy burzą wieczny odpoczynek zmarłych, w szczególności nekromantom. Nigdy nie odmawiaj odprawiania rytuałów pogrzebowych tym, którzy przepadli. Nigdy nie wchodź ani nie zakłócaj spokoju w poświęconym miejscu wiecznego odpoczynku. Próby Próby ustanowione przez Gazula zazwyczaj wymagają od jego wyznawców odszukania i zniszczenia gniazd nieumarłych lub udaremnienia na machinacji nekromantów i mrocznych mocy, z którymi są przymierzeni. Smednir Smednir, kształtujący surowce, jest patronem kowalstwa i udoskonalania rudy. Legenda krasnoludów głosi, że to Smednir nauczył swojego młodszego brata Tungniego sztuki obrabiania metalu. Jako sygnowie Grungniego i Vala'i, bracia stworzyli większość wielkich magicznych broni runicznych dla bogów przodków i legendarnych królów, włączając w to magiczny młot Galmaraz, który niegdyś należał do króla Kurgana, a następnie został podarowany Sigmarowi Młotodzieżcy. Smednir jest przedstawiany jako nieuzbrojony, muskularny krasnolud noszący skórzany płaszcz i obrodzie związanej w jeden warkocz przerzucony przez ramię tak, by chronić brodę przed ogniem kuźni. W prawej ręce dzierży Runiszy młot, Azulokrit, rzemieślnik metalu. Symbol, kult oraz świątynie Głównym symbolem Smednira jest kowadło, na którym powstawały największe skarby krasnoludzkiej rasy i ich bogów. Klerycy Smednira zazwyczaj noszą brody splecione w jeden warkocz. Smednir czczony jest przez krasnoludy w całym Starym Świecie i Norsce. Większość miejsc oddawania czci bogom w twierdzach krasnoludów ma przynajmniej jedną kaplicę poświęconą Smednirowi. Jego ołtarze są jednak stawiane w każdej krasnoludzkiej twierdzy i zazwyczaj są one umieszczane między ołtarzem Grungniego a ołtarzem przodków klanu. Przyjaciele i Wrogowie Kult Smednira jest przyjacielsko nastawiony do innych kultów panteonu krasnoludów. Nie ma zbyt wiele wspólnego z innymi rasami, ale jest wrogi goblinoidom i innym naturalnym wrogom krasnoludów. Święte Dni w dni na przełomie roku krasnoludy organizują ku czci Smednira festiwal, który ma symbolizować ukończenie pracy z zeszłego roku i rozpoczęcie nowej. Oprócz tego jednego wydarzenia, Smednir nie ma ustanowionych świętych dni. Zwyczajem krasnoludów jest odprawianie modlitwy do Smednira przed rozpoczęciem obróbki nowego fragmentu metalu lub po jego wydobyciu oraz w podzięce za udane zakończenie projektu. Rekrutacja. Kult Smednira jest otwarty dla każdego dorosłego krasnoluda. By zostać nowicjuszem, aplikujący krasnoludy muszą najpierw ukończyć szkołę rzemieślniczą na jakimkolwiek kierunku związanym z obróbką metalu. Kapłaństwo z kultu Smednira jest otwarte tylko na tych, którzy pomyślnie sprawowali się w czasie nowicjatu i w sztuce obróbki. Zasady: Wszyscy nowicjusze i klerycy Smednira muszą przestrzegać następujących zasad. Nigdy świadomie nie twórz czegoś, co będzie gorsze od najlepszej rzeczy, jaką jesteś w stanie stworzyć. Taki czyn znieważa Smednira, twoje dzieło i ciebie samego. Nigdy nie twórz broni ani pancerza dla niekrasnoluda, który wpierw nie dowiódł swojej przyjaźni i lojalności względem rasy. Pracuj wyłącznie przy pomocy własnoręcznie stworzonych narzędzi i utrzymuj je w dobrym stanie. Próby Próby ustanowione przez Smednira często polegają na naprawieniu starożytnej pamiątki rodowej czy stworzeniu idealnej kopii legendarnego skarbu. Jego czciciele mogą również otrzymać przykaz wyśledzenia i sprowadzenia do górskiego królestwa skarbu, który wpadł w ręce goblinów, sług chaosu lub innych wrogów rasy krasnoludów. Tungni Tungni, Bóg magii runicznej i kowalstwa runicznego, jest młodszym synem Grungniego i Walai. Według legend krasnoludów Tungni wybrał się głęboko pod ziemię w czasie Wielkiej Migracji. Wiele czasu spędził w miejscu zwanym Ankor Byrne, błyszczącym Królestwie. Gdy powrócił na powierzchnię, podzielił się ze swoją rasą tajemnicami magii runicznej. Tungni odkrył, że tylko on, jego ojciec Grungni i jedynie kilku ich potomków miało dar inskrybowania tego rodzaju magii. Tungni i jego potomstwo pracowali nad stworzeniem broni przesiąkniętej mocą, nim kataklizm przepowiedziany przez Grungniego uderzył na krasnoludy. Tungni stworzył jedne z najpotężniejszych broni runicznych w historii świata. Niektóre z nich zostały utracone na przestrzeni całych pokoleń nieustannej wojny, jednak wiele z nich wciąż jest własnością królów krasnoludów i potężnych władców run. Tungni jest przedstawiany jako krasnolud o rudobrązowych włosach i brodzie i pancerzu z jego własną wygrawerowaną runą. W jednej dłoni dzierży kij runiczny symbolizujący jego moc i umiejętności w kowarstwie runicznym. W drugiej trzyma młot runiczny Karaz Kazak Run. Wytrzymała runa wojenna. Symbol. Głównym symbolem Tungniego jest jego osobista runa opisana w młocie. Ma ona utożsamiać jego naturalną rolę jako boga przodka kowarstwa runicznego. Władcy run i inni starsi klanów noszą szare szaty w czasie ceremonii inicjacyjnej nowych kowali run. Nowicjusze i klerycy Tungniego noszą zaś niebiesko-szare szaty z symbolem młota na lewej piersi. Kult i świątynie Tungni jest czczony przez kowali run w całym starym świecie i Norsce. Nie ma formalnych świątyń poświęconych swojej osobie. W twierdzach krasnoludów ołtarze ku jego czci są według zwyczaju stawiane w miejscach pracy klanów kowali run. Tych kilku kowali rezydujących na zewnątrz swoich osad, włączając w to wygnańców, utrzymują własne małe ołtarze we własnych warsztatach. Jako że kowale run żyjący między ludźmi nie ujawniają się przed społeczeństwem, ich ołtarze zazwyczaj są wmieszane w otoczenie. Przyjaciele i wrogowie. Kult Tungniego jest sprzymierzeńcem innych kultów krasnoludów, jednak szczególne więzi utrzymuje z kultem Grungniego. Kult nie ma zbyt wiele wspólnego z kultami innych ras, ale jest wrogo nastawiony wobec wrogów krasnoludów. Na dodatek kult jest wrogi ludzkim czarodziejom, samozwańczym mistrzom run. Tungni nie posiada poświęconych swojej osobie dni. Rekrutacja i zasady Kult Tungniego jest otwarty dla wszystkich członków klanów kowareli runicznych, nawet tych, którzy nie potrafią inskrybować runicznej magii. Tylko kowale run mogą zostać nowicjuszami i klerykami Tungniego. Wszyscy kowale run z kultu Tungniego muszą przestrzegać następujących zasad. Nigdy nie odkrywaj sekretów magii tworzenia run przed nikim innym, niż inny kowal run lub ostrożnie wybrany uczeń. Nigdy nie pozwól, by broń runiczna wpadła w ręce wrogów krasnoludów, nawet jeśli zostanie zagubiona lub zniszczona. Zawsze sprawdzaj wszystkie pogłoski o zagubionej broni runicznej i odzyskaj ją, jeśli tylko jest to możliwe. Nigdy nie pozwól jakiemukolwiek niekrasom ludowi, który w jakiś sposób zdobył wiedzę o magii runicznej, by przekazał jej tajniki dalej. Szczególnie tyczy się to ludzi, którzy nazywają samych siebie mistrzami run. Nigdy nie pozwól, by czyjaś reputacja ucierpiała na skutek słabego rzemiosła. Próby. Próby kultu Tungniego zazwyczaj polegają na odzyskaniu utraconej broni runicznej, wykutej przez kowali run tysiące lat temu. Ta potężna broń może czerpać moc z run, których tajemnice zostały utracone. Inne próby mogą wymagać od krasnoludów zabezpieczenia ważnych składników, potrzebnych do stworzenia poszczególnych run listrowskich. Morgrim Najstarszym synem Grimnira i Walai jest Morgrim, pierwszy inżynier rasy krasnoludów. Rozwinął on techniki tworzenia machin wojennych i innych urządzeń i przekazał je swoim klanom. Przed przybyciem Chaosu, Morgrim i jego klan stworzyli pierwsze miotacze boltów i kamieni o różnych rozmiarach oraz przygotowali pułapki stanowiące pierwszą linię obrony przeciwko dokonującym inwazji koszmarom zapowiedzianym przez Grungniego. W ostatnich etapach pierwszego powstania Chaosu, Morgrim dołączył do Grimnira w jego misji zamknięcia bramy osnowy. Honorując rozkaz swojego pana, Morgrim ostatecznie powrócił do swojego ludu. Gdy siły chaosu zostały uwięzione na Mroźnej Północy, Morgrim powrócił do głębi świata z innymi bogami przodkami. Morgrim jest opisywany jako odziany w kolczugę krosnolud, noszący pasek z narzędziami. Często przedstawia się go jako postać o włosach i brodzie ubrudzonych pyłem i olejem w ręce. W drugiej dłoni trzyma jeden z toporów swojego ojca Grimnira, Onke Gruni, Twórca wdów. Symbol. Głównym symbolem Murgrima jest stylizowany miotacz kamieni. Drugim jego symbolem jest zaś bloczkowa nalina. Nowicjusze i klerycy jego kultu noszą zazwyczaj ciemne szaty, czarne lub ciemnoszare, z małym symbolem Murgrima na lewej piersi. Kult i świątynie. Inżynierowie krasnoludów z całego Starego Świata i Norski otwarcie czczą Murgrima. Wszystkie siedziby Gildii Inżynierów, wyłączając w to zorganizowanych wygnańców krasnoludów, mają przynajmniej jedną kapliczkę poświęconą Morgrimowi. Największa z jego świątyń mieści się w Zówbarze, najbardziej uprzemysłowionej twierdzy krasnoludów. Jego mniejsza ołtarze można znaleźć w większych świątyniach Grungniego i Grimnira. Przyjaciele i wrogowie Kult Morgrima ma przyjacielskie stosunki z innymi kultami Panteonu Krasnoludów, jednak szczególne więzi utrzymuje z kultami Grungniego i Grimnira. Nie ma zbyt wiele wspólnego z kultami innych ras i jest wrogo nastawiony do wrogów Krasnoludów. Święte dni. W dzień przesiedlenia letniego organizowany jest festyn czci Morgrima. Wyznacza on czas oczyszczenia z trudów pracy minionego roku, zakończenie starych projektów i rozpoczęcia nowych. Na dodatek, zazwyczaj krasnoludy modlą się do Morglima przed rozpoczęciem jakiegokolwiek nowego wyzwania inżynierskiego, w szczególności w przypadku tworzenia nowych machin wojennych i ekwipunku dla górników. Rekrutacja Kult Morglima jest otwarty tylko dla krasnoludzkich inżynierów. Zasady Wszyscy krasnoludcy inżynierowie muszą przestrzegać następujących zasad Morglima. Każdy, kto kradnie lub niehonorowo sprzedaje tajemnice inżynierów, musi zostać sprawiedliwie ukrany zgodnie z prawem krasnoludów. Że Rzemieślnictwo musi być utrzymywane na najwyższym poziomie jakości. Byle jaka praca jest niewybaczalna i niehonorowa. Nigdy nie podejmuj się niekontrolowanych lub niebezpiecznych innowacji, w szczególności gdy mają one działać na szkodę całego kunsztu. Wiedza jest święta i musi zostać utrzymana nawet za cenę nowych pomysłów. Wszelkim kolejnym etapom konstrukcji rzemiosła inżyniera musi towarzyszyć recytacja odpowiednich litanii i inkantancji gildi. Inżynierowie wywodzący się z imperialnych krasnoludów zazwyczaj ściśle trzymają się powyższych zasad i zniechęcają innych do wprowadzania innowacji w życie. Wygnańcy krasnoludów i niektórzy inżynierowie z barak VAR mają jednak skłonność do postrzegania zasad Morgrima jako zestawienia parametrów uniemożliwiającego wprowadzanie niektórych innowacji w życie, czyniąc je niemożliwymi do zrealizowania i akceptowalnymi. Jak mogłoby się wydawać, między tymi grupami od dawna istnieje pewne napięcie. Próby Próby mogą polegać na naprawie uszkodzonej lub zużytej machinerii górniczej i pomp docierających na największe głębiny. Inne próby mogą polegać na odzyskaniu utraconych machin wojennych, które obecnie znajdują się w rękach wrogów Krasnoludów lub zostały skradzione przez oportunistów, takich jak poszukiwacze przygód na usługach sił, które chcą wykraść tajemnice inżynierów. I na dzisiaj to tyle informacji na temat Krasnoludów. Dzięki za wysłuchanie i do usłyszenia.